Witam Państwa w kolejnym odcinku Perspektywy Tadeusza. Moim dzisiejszym gościem jest Marta Kochanowska, operator, reżyser, fotograf. Witam Pani Marto.
Cześć.
To jest Pani człowiekiem o wielu pasjach. Jest Pani tak, operatorem, reżyserem. Działa Pani też w kwestiach fotografii. Co jest dla Pani taką królową tych wszystkich dziedzin?
Trudno mi jest uwypuklić coś, co bardziej lubię z tych rzeczy. Mam to szczęście, że mogę i fotografować, i czasami stanąć za kamerą jako operator. Rzadziej już ostatnimi czasy jako reżyser, ale mam nadzieję, że do tego jeszcze wrócę, bo kilka rzeczy w szufladzie jakby leży do zrealizowania. Ja po prostu lubię robić zdjęcia, lubię poznawać cały czas nowych ludzi, a ta praca właśnie fotografa daje mi tą możliwość, że za każdym razem wchodzę w nowy świat jakiejś rodziny, przyjaciół i mogę przez chwilę ich podglądać. Mam to szczęście, że właśnie mogę działać i jako fotograf, i jako operator. Operator to wiadomo raczej w Krakowie i w Warszawie, wyjazdowo. No i to też jest taką odskocznią dla mnie. A tak to częściej ostatnimi czasy jestem w roli fotografa. Daje mi to wielki fan, realizuję się, mogę poznawać nowych ludzi. Znaczy jako operator również, ale tutaj jest trochę inna zażyłość między mną i, że tak powiem, klientami, ludźmi, modelami, których fotografuję.
Mhm.
Lubię to, wnikać trochę do ich świata. No.
Właśnie, jesteś fotografem, prowadzisz w Jarocinie One Shot Studio.
Mhm.
Powiedz mi, czy nie zastanawiałeś się nad tym, że te wszystkie dziedziny, którymi się zajmujesz, czyli fotografia, reżyseria, operator filmowy, to są jakby naczynia połączone? Też studiowałeś architekturę krajobrazu, więc krajobraz, fotografia, to mi się jakoś tak kojarzy wszystko ze sobą.
Jeszcze studiowałam technikę świetlną, wszystko tak, masz rację.
No właśnie.
Znaczy jakby ja, moim wielkim marzeniem zawsze było być filmowcem. Ja jako młoda dziewczyna, dzieciak, jeszcze za czasów czarno-białych telewizorów, to właśnie po nocach oglądałam w tajemnicy przed rodzicami Kocham Kino i potem jeszcze jak były te RTL, tak, potem jeszcze jak były RTL i takie czasy tych satelit, to też właśnie te zagraniczne ProSieben, RTL i w ogóle tam też leciały różne inne filmy zagraniczne.
Tomasza Raczka.
No i właśnie mówię, zawalałam noce oglądając filmy, no ale zawsze to mi się wydawało takie nieosiągalne, w ogóle jakieś kosmiczne, że w życiu jakby nie będę mogła tego robić. No i poszłam na tą architekturę krajobrazu i masz rację, później poszłam na technikę świetlną, bo w ogóle też dyplom architektury krajobrazu robiłam trochę ze światła, bo robiłam iluminację, bo tym się też trochę zaczęłam interesować. No a jak potem wiesz dalej, zrobiłam te studia z operatorki, no a obraz filmowy czy też fotograficzny, no to jest tak jakby gra światła, czyli no i kompozycji, czyli to wszystko się jakby też faktycznie składa. Ta moja droga no dała mi w pewnym sensie jakieś podwaliny do tego, co teraz robię.
Bo właśnie dowiadując się sporo rzeczy o pani, dowiedziałem się też, że właśnie studiowała pani operatorkę, a tak naprawdę przez przypadek dostała pani jakby dyplom też reżyserki.
Mhm.
Jak to, może pani wyjaśnić, jak to dokładnie było?
Znaczy, byłam na operatorce, było nas wtedy bodajże 8 albo 9 osób, chyba 8 chłopaków i ja jedna jako operator. Na samym końcu, żeby móc dostać dyplom, należało zrobić etiudę. No my mieliśmy zrobić jako operatorzy, powinniśmy zrobić tą etiudę jako operatorzy, ale w ogóle na roku, bo tam był też taki podział, że byli i kierownicy produkcji, i właśnie ktoś tam pretendujący jako reżyser, my jako pretendujący operatorzy i każdy miał jakby w swojej roli zrobić ten dyplom. No i było po prostu mało filmów, które można było realizować, wymyślonych scenariuszy było mało, więc musiałam sobie sama wymyślić swój film, swój scenariusz. No i potem go zrobić i takim cudem jakby stałam się przez przypadek, znaczy no trochę nie przez przypadek, bo tak wcześniej też okazywałam już, że takie symptomy tego, że po prostu no mam talent też w tym kierunku reżyserskim. No i zrobiłam ten film jako scenarzysta i reżyser, tą etiudę taką szkolną, nie?
Pierwsze studia studiowała pani architekturę krajobrazu. A mówi pani, że tak jak od najmłodszych lat fascynowała się pani filmem, tymi wszystkimi właśnie programami z Tomaszem Raczkiem, to dlaczego nie poszła pani od razu w świat reżyserii, operatorki, filmu, światła, tylko te pierwsze studia architektura krajobrazu?
No bo no tak jak Ci mówiłam, że dla mnie to było po prostu tak kosmiczne, jakby, że my w tym małym, ja w tym małym mieście kompletnie jakby, no nie, absolutnie nie wierzyłam no, w to, że w ogóle ja mogę coś takiego robić, to było dla mnie tak poza zasięgiem, Że i finansowym, i w ogóle jakiś tam, nie wiem, no ja nawet nie sprawdzałam, jak się dostać na te studia wtedy, chociaż muszę ci się przyznać, że startowałam również wtedy, w tym samym czasie, co zostałam się na architekturę krajobrazu, startowałam na fotografię w Poznaniu na ASP, na którą się nie dostałam, tak jak ponad chyba 300 osób, bo było tylko 5 miejsc na tej fotografii.
Nie wierzyła pani w siebie.
No więc jakby już gdzieś tam chciałam to robić, no ale jakby, nie wiem, filmówka to w ogóle nie wchodziło w grę u mnie, nie, no nie, no to było poza moimi marzeniami, jakby w ogóle nawet nie zdawałam sobie sprawy, że ja mogę coś takiego robić.
Jak wspomina Pani czasy studiów na filmówce, operatorce? Pytam o to w kontekście tych ostatnich doniesień, którymi posługują się aktorzy, że właśnie na łódzkiej filmówce, na reżyserii, na wydziale aktorskim i reżyserskim panowały takie niestandardowe zachowania wykładowców, molestowanie, hejt, mobbing.
O kurczę.
Czy spotkała się Pani z jakimiś takimi zachowaniami, czy raczej nie?
Ja nie studiowałam na łódzkiej filmówce, ja robiłam...
Ale nie, pytam ogólnie, łódzka filmówka jest tylko jakby pretekstem do pytania, dlatego że łódzka filmówka to jest jakiś element, ale też te rzeczy mogły się dziać w różnych, jakby na różnych, tak, uczelniach.
Aha.
I pytam, czy na przykład na pani uczelni spotkała się pani z jakimiś takimi zachowaniami?
Mhm. Nie, ja bardzo miło wspominam tą uczelnię. Ja się uczyłam w prywatnej szkole Akademia Multi Art pana Piotra Lenara w Krakowie.
Tak, tak.
Ja tą szkołę wybrałam ze względu na niego, ponieważ no on był wtedy i jest nadal takim moim guru obrazu. Jest operatorem, który ściśle współpracował przy najlepszych produkcjach pana Jana Jakuba Kolskiego, którego sobie też bardzo cenię. I właśnie nie wiem, czy kojarzysz Jancia Wodnika, Podgrabka, grającego z talerza, no to właśnie dlatego poszłam do tej szkoły.
Kojarzę.
Jest dla mnie wielkim autorytetem, no i jakby to spowodowało, że zdecydowałam się na wybór właśnie tej akademii. Wtedy za moich czasów, bo to też już było jakiś czas temu, to było wszystko super. Znaczy ja sobie cenię tą szkołę i uważam, że jest niezwykła i że jest świetna ze względu na to, że znaczy ja też uczęszczałam tam na studia jakby podyplomowe, to nie były studia dzienne, więc to były zjazdy tam weekendowe. Ja uważam, że ta szkoła jest super, dlatego że tam uczą i za moich czasów uczyli, właśnie muszę mówić tak, że to było za moich czasów, bo nie wiem, jak jest teraz. Uczyli, wykładowcami byli po prostu czynnie pracujący reżyserzy, operatorzy, dokumentaliści, scenarzyści. To byli ludzie, którzy przychodzili z planu zdjęciowego uczyć nas.
I jakby, no nie, to nie była teoria, tylko to było po prostu wszystko, co praktycznie oni wykonują, nam sprzedawali, nam dawali i my mogliśmy z tego korzystać ile wlezie. Też jakby ta szkoła uczy mocno samodzielności, bo tam jest tak, że wiesz, pogadamy, pogadamy o jakimś temacie, zgłębimy coś przez chwilę, a za chwilę dostajesz kamerę i dobra, to teraz o tym, co gadaliśmy, to idź zrób film na przykład.
Tak.
Ty się nie chcesz uczyć, no to tam nie masz czego szukać.
Tutaj Państwu wyjaśnię, że Piotr Lenar pojawia się jeszcze jakby w portfolio pani Marty, ponieważ był jednym ze współopiekunów podczas jej pracy dyplomowej. Drugim tym współopiekunem był Ksawery Żuławski, prywatnie syn Andrzeja Żuławskiego, świetnego reżysera, i Małgorzaty Braunek. I jak pani się czuła, kiedy mogła pani współpracować z osobami nietuzinkowymi, z jednostkami wybitnymi, które coś już osiągnęły i które zechciały panią wspierać w tej pani ścieżce edukacyjnej i zawodowej?
Że ja się czuję zaszczycona, że mogłam pracować z Ksawerym Żuławskim. To był dla mnie super czas. Mega dużo się od niego nauczyłam, mega dużo mi pokazał, pootwierał mnie trochę wewnętrznie też na to, w jaki sposób tworzyć historie filmowe, bo to niektórym mogłoby się wydawać, że to jest takie proste, że aha, no wymyślam, że Zosia poszła do sklepu i kupiła. No nie, no żeby to pokazać i żeby to porwało ludzi, to trzeba naprawdę trochę z siebie dać i to nie jest tylko technika, nie? Tylko po prostu <laughs> trudno mi jest określić, co to jest, ale no trzeba to znaleźć.
Tak.
No i on mi po prostu pomógł w zrozumieniu tego i jakby ukierunkował.
Czy miała pani jakąś porażkę na swoim koncie? I jak pani tą porażkę odebrała i czy czegoś pani ta porażka nauczyła panią?
Mówisz o jakiejś porażce filmowej, czy...
Takiej właśnie zawodowej, ogólnie zawodowej. I w ogóle jak pani odbiera porażkę? Czy ona jest pani demotywatorem, czy motywatorem?
Wiesz co, no właśnie w ogóle się zastanawiam nad tym, czy kiedykolwiek było coś takiego, co bym mogła nazwać porażką, bo raczej nie. Nawet jeżeli coś filmowo poszło nie tak, jak sobie zaplanowałam na początku, to tak jest w ogóle w tym zawodzie, że czasami nawet to, co wymyśliłeś na początku, tak ewoluuje. Ja też robię sporo dokumentalnych rzeczy i tak jest w dokumencie, że to jakby żyje swoim życiem i to, co z tego na końcu powstanie, to nigdy nie jesteś w stanie tego zaplanować.
Bo na samym początku naszego spotkania powiedziała pani, że ma pani jeszcze kilka rzeczy w szufladzie, w zanadrzu do zrealizowania jakby na Z takiego punktu reżyserskiego.
Mhm. Mhm.
To fotografia jakby zastąpiła pani reżyserię na ten moment, czy jak to?
Wiesz co, nie, no, to jest tak, że taka była moja ścieżka po prostu. Ja zaczęłam właśnie od szkoły, robiłam kilka filmów dyplomowych, znaczy dyplomowych, robiłam etiudy operatorskie, właśnie tam ten dyplomowy, nie wiem, chyba o dziczy w tym mówiłeś, tak, co Ksawerym się opiekował właśnie tym projektem.
Tak, dzicz.
I takich swoich małych projektów fabularnych. Potem pracowałam, po prostu musiałam podjąć pracę i pracowałam przy projekcie, robiliśmy serial motoryzacyjny, ale z pewną fabułą. Nie został on sprzedany jeszcze, więc nie wiem, czy mogę mówić o jakby treści.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Natomiast robiłam to. Na planie tego serialu poznałam takiego driftera z moim nazwiskiem, Rafała Kochanowskiego. I takim cudem, słuchaj, ja potem 3 lata jeździłam z nim na zawody driftowe po całej Polsce i Europie, bo tam odwiedzaliśmy też Węgry i Czechy. I robiłam jemu na przykład filmy z zawodów, też takie, znaczy one nie były fabularyzowane, ale były dokumentacją poczynań tych driftów, tego, no, na przykład takie rzeczy robiłam, nie?
Tych driftów, tak, widziałem na Facebooku.
Więc wiesz, te ścieżki moje po prostu tak jak, no tak mi się po prostu poukładało, że potem przeszłam bardziej do takich rzeczy dokumentalnych, bym powiedziała, reportażowych, bo też robiłam swojego czasu taki reportaż z dziennikarką z Love Kraków, Ślad.
Tak, tak.
To był reportaż o Beskidzie Niskim, o tym, jak takiej rodzinie, to była chyba rodzina państwa Łopacińskich, Urząd Bezpieczeństwa odebrał ziemię, wywłaszczył ich. No w międzyczasie jeszcze też robiłam program taki dla amerykańskiej telewizji Flavor of Poland. Jeździliśmy z ekipą po Polsce. Nie pamiętam, prawie 30 dni spędziliśmy w samochodzie, jeżdżąc po Polsce i robiąc materiały z danego regionu. Próbowaliśmy zaprezentować, bo ten serial leci teraz tylko w amerykańskiej.
No Polska jest tak różnorodna, że akurat to fajny temat mi się wydaje.
Tak, no i my to dla amerykańskiej telewizji robiliśmy i w Ameryce teraz Amerykanie oglądają, co Polacy jedzą, wiesz, jakby w danym regionie Polski, w danym mieście, nie?
Fantastycznie, że jesteśmy tak. Lubi pani takie właśnie ekstremalne sytuacje? Pytam właśnie w kontekście tych driftów i też fotografowania czy tam dokumentowania walk MMA. To są takie wydarzenia, eventy, które pobudzają, które, wie pani, adrenalina, emocje.
Czy jest pani na co dzień taka prywatnie też, która lubi takie niebezpieczne sytuacje?
Ja nie, powiem Ci, że ja nie lubię niebezpiecznych sytuacji. Ja zawsze po prostu bardzo mocno dbam o bezpieczeństwo w tych miejscach właśnie takich, jak o których mówisz, na tych driftach na przykład. To mega dbaliśmy tam o bezpieczeństwo, bo nieraz były sytuacje takie, że trzeba było uciekać z tym aparatem, z tą kamerą. Nie jestem fanką jakichś ekstremów, skoków ze spadochronu i kolejek górskich, no natomiast jak trzeba coś zrobić, no to robię po prostu.
Według pani oceny, jaka jest pani w pracy dla swoich współpracowników?
O nie, to jest pytanie <laughs> podchwytliwe.
Wymagająca, krzykliwa? Nie, oczywiście według subiektywnej pani oceny.
Znaczy teraz wiesz, ja teraz więcej jako fotograf to pracuję sama, więc jestem super szefową. <laughs>
Indywidualnościowe, tak, zadanie.
No jak pracuję w grupie, no nie wiem, no chyba się dobrze ze mną pracuje, skoro dzwonią telefony i czasami wracamy gdzieś do współpracy.
Jednak cały czas ta operatorka, reżyserka krąży w pani życiu, bo też muszę państwu powiedzieć, że pani Marta miała swój udział w festiwalu Off Camera na przykład. I na czym ten pani udział tam polegał? Jakby pani mogła opowiedzieć naszym widzom.
No ja jestem tam typowo operatorem.
Czyli dokumentuje pani to wydarzenie.
Nagrywam. Tak, tak. Ja robię jakby obraz dla kronik, dla off-kamery i oni potem z tego montują.
W pani jakby jeszcze karierze pojawiły się teledyski. Co jest trudniejsze w realizacji? Teledysk czy może właśnie taki film krótkometrażowy? Teledysk niby krótsza forma, ale wymaga więcej szczegółów, moim zdaniem.
Wiesz co, no to też zależy jaki teledysk, bo teraz też masz teraz czasami, no na przykład to jak teraz mówisz o teledysku, to co robiliśmy ostatnio dla Sigmą, dla Sigmy i PI, no to było bardziej takie fabularyzowane, chociaż
Sigma na przykład.
Skurwysyny chcą mnie zabić, zobacz. Tylu wrogów, boję się tylko Boga. Składam ręce tu jak słowa, prowadź. Składam słowa, to jedyna droga. I niech mija moda, i niech płynie woda. Wszędzie walą towar, rośnie popyt, podaż. Otwórz oczy, popatrz, wszystko strawi pożar. Czy to zemsta Boża, czas zacząć od nowa. Więc wychodzę poza sztywne ramy sztuki. Chcę miłości, a nie głupiej suki. Hajs na ruchy, ciuchy, hajs walizki, by zamienić to na czas dla bliskich. I łyżeczką z miski jeść pomału sobie. Czujesz to, czujesz świeży powiew, to jest nowe, nowe jak twe naje. Miałem odejść, odejść, a zostaję.
zależy jaki teledysk, bo można postawić chłopaków na scenie i nagrać w jeden wieczór, a można zrobić całą fabułę tak skomplikowaną w kilku lokacjach, że ten jeden wieczór ci nie starczy, nie?
Że w kilka dni.
Więc zależy też jaki ma być ten teledysk.
To jest trudniejsze w realizacji.
I no to zależy od tego, jak technicznie jest trudny do wykonania plan zdjęciowy, nie?
Woli Pani pracować sama, jako indywidualna osoba, czy w grupie?
Wracamy jakby do twojego pierwszego pytania. Super jest u mnie to, że mam i tą fotografię, i tą operatorkę, bo jak chcę, to jestem sama, a jak chcę, to jadę pracować w grupie.
Aha. Czyli jakby w zależności od sytuacji może sobie Pani decydować. To też jest takie w zawodzie bardzo potrzebne, bo nieraz człowiek potrzebuje wyciszenia, a nieraz towarzystwa, więc jakie są Pani najbliższe plany zawodowe?
Tak. Kończymy robić pierwszy dokument o aniołach, który kręciliśmy w zeszłym roku we Włoszech, w Santa Maria La Nova. I w tym roku, prawdopodobnie w październiku, listopadzie, jedziemy do Palermo na Sycylię robić następny dokument o świętym Michale Archaniele, tak mogę tylko powiedzieć na razie. No i tam jestem operatorem.
W takim razie życzę Pani powodzenia.
Dziękuję.
Oby wszystkie Pani plany się spełniły. My, Jarociniacy, będziemy bacznie obserwować, jak się Pani rozwija i kibicować Pani na każdym polu. Dziękuję. Moim gościem była Marta Kochanowska, reżyser, operator, fotograf.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dzięki.
Mieszkam od bardzo wielu lat w Krakowie, ale ślady przeszłości mojej i przeszłości mojej rodziny leżą daleko stąd, w Wysowej, w Beskidzie Niskim. Zaczęło się w latach 20. XX wieku. Mój dziadek, który był przez wiele lat dyrektorem zespołu cukrowni na Lubelszczyźnie, wymarzył sobie, że na stare lata osiądzie gdzieś, gdzie założy wzorowe gospodarstwo rolne. Wypadło, że najlepiej do tego nadaje się Wysowa, tym bardziej, że dziadek chciał założyć gospodarstwo górskie. Potrzebne mu były do tego grunty i odpowiednie warunki wodne między innymi, bo sobie założył, że będzie hodował również pstrągi. Miał odpowiednich doradców, wobec tego znaleźli mu takie miejsce, gdzie wszystkie jego marzenia mogłyby być zrealizowane. No i to była właśnie Wysowa.
Dziadek w 20. latach zaczął skupować działki na terenie Wysowej, przy czym nie były to działki położone w tym rejonie, w którym ostatecznie się osiedlił i wybudował swoje gospodarstwo. Po pewnym czasie te działki zostały skomasowane, ponieważ była przeprowadzana akurat komasacja gruntów na terenie Wysowej. Został posadowiony w pewnym tam miejscu, które w tej chwili nazywa się Doliną Łopacińskiego. W roku 1950 zostaliśmy z Wysowej wyrzuceni.